Impulsywność u osób z A D H D też może mieć takie podłoże nawykowe. Tak, czyli kiedy osoby uczą się, że dana sytuacja redukuje ich napięcie. Trochę jak osoby, które mają O C D, czyli jakieś obsesje albo kompulsje, m-, mają jakieś napięcie związane z danym tematem. Na przykład czują niepokój, kiedy mają brudne ręce, idą umyć ręce i wtedy no, czują ulgę po umyciu tych rąk. Tylko niestety organizm uczy się tego, że ten rytuał daje im ulgę i wtedy chcą go więcej, więcej, więcej. Tak jak po prostu co, ten próg, mm, tolerancji się zmniejsza albo <laughs> zwiększa, w zależności jak na to patrzeć. I one potrzebują coraz więcej tej, tej, tej redukcji tego napięcia. Nie, problem polega na tym, że mm, to działa, ale musimy być tacy z zewnątrz sterowni, czyli że coś decyduje o naszej redukcji napięcia. No i osoby z A D H D też tak mają, tak? Czyli uczą się tego, że pewne rzeczy redukują ich napięcie, no i wtedy <laughs> robią te rzeczy i czują chwilową ulgę. Oczywiście potem jest, czują się paskudnie, czują poczucie winy i tak dalej, i tak dalej, no ale jednak koło się zamyka. Dlatego bardzo ważne jest, jeżeli chcemy się pozbyć, ym, tego, ym, tej impulsywności związanej z nawykiem, aby odkryć te mechanizmy, aby, y, zredukować napięcie i, i żeby uczyć się innych sposobów takich wewnętrznych re-, redukcji tego napięcia.